Polacy jedzą około czternaście kilogramów ryb rocznie, co jest bardzo małą ilością, ponieważ średnia światowa to ponad dwadzieścia kilogramów ryb rocznie. Tłuste ryby morskie dzięki obecności kwasów omega trzy wspierają układ sercowo-naczyniowy, wspierają pracę mózgu, zwiększają odporność, zmniejszają cholesterol oraz nadciśnienie. Śledzie zawierają witaminy A, D, E, bardzo duże ilości B dwanaście, do tego cynk, sporo selenu, sporo jodu, a tylko sto gramów śledzi ma aż tysiąc pięćset miligramów omega trzy, to tyle co w dwóch kapsułkach suplementu. Śledzie zawierają około dwadzieścia gramów białka na sto gramów produktu, do tego zdrowe tłuszcze, które działają bardzo mocno przeciwzapalnie. Śledzie również nie zawierają cholesterolu i pamiętajcie, że najdłużej żyjące nacje na świecie swoją dietę opierają właśnie na rybach i owocach morza. Najzdrowsza dieta na świecie, czyli dieta śródziemnomorska, ale również dieta DASH czy MIND, również jest bogata w ryby i owoce morza, a uboga w spożywanie mięsa. Śledzie są tanie, a matiasy są bardzo łatwe w przygotowaniu. Wystarczy pokroić dwa matiasy, dodać dwie rzodkiewki, odrobinę koperku, do tego dwie łyżki jogurtu naturalnego, odrobina pieprzu, soli, wymieszać i w dwie minuty przygotujesz moje ulubione danie ze śledzi.